Dzień dobry, Monika Zubrzycka-Nowak. Ja jestem przewodniczącą Komisji do Spraw Akredytacji Izby Coachingu i dzisiaj powiem o tym naszym systemie. System akredytacji powstał w celu uporządkowania sytuacji na rynku coachingowym. Zawód coacha nie jest jeszcze uchwalony, nie jest wpisany na listę zawodów. W związku z tym każdy może sobie na wizytówce napisać coach. Niezależnie od tego, czy ma umiejętności, czy ma praktykę, czy nawet nie do końca wie, czym jest coaching. Dlatego w Izbie Coachingu powstał system akredytacji, by zewnętrznie potwierdzać umiejętności coachów. Jest wiele systemów akredytacji, jest wiele organizacji akredytujących. Izba Coachingu dopasowała swój system akredytacji do wymogów ministerialnych, jakie są przy uchwalaniu zawodu. Dlatego w Izbie Coachingu podstawowym elementem przy akredytacji jest spełnienie wymogu 125 godzin szkolenia z kompetencji coachingowych. Poza szkoleniem jest wymóg praktyki. Praktyki trzeba mieć 90 godzin pracy jako coach, jako samodzielny coach, w czym jeszcze muszą być zawarte najmniej 3 procesy coachingowe, żeby coach wykazał się umiejętnością prowadzenia procesu coachingu. Kolejnym ważnym elementem, na który Izba kładzie największy nacisk, są godziny superwizji. Coach pracuje samodzielnie. Rzadko, znaczy nie rzadko, nie ma właściwie punktów odniesienia, czy pracuje dobrze, czy źle. Może oczywiście zbierać feedback od swoich klientów, ale żeby się sprawnie rozwijać, żeby móc Burzę mózgów przeprowadzać z osobami, które w tej samej dziedzinie się rozwijają, wprowadziliśmy wymóg 20 godzin superwizji. Sprawdzenie kompetencji polega na odbyciu superwizji u superwizorów akredytowanych w Izbie Coachingu. Potrzebne są rekomendacje od dwóch superwizorów izbowych, przy czym jeden z superwizorów musi przeprowadzić proces superwizyjny, czyli znowu wielosesyjne spotkanie z coachem, by wiedzieć, czy on korzysta z tych superwizji, czy się rozwija, jak zmienia swoje podejście. Chciałabym zachęcić Państwa do akredytacji, bo akredytacja niesie ze sobą wiele dobrych skutków ubocznych. No, poza tym, że potwierdzamy swoje umiejętności, że mamy jak gdyby glejt na rynku coachingowym. Biznes dzisiaj często sprawdza, czy jesteśmy coachami akredytowanymi, również w różnych unijnych programach, czy z publicznych zamówień. Często jest to wymóg, żeby coach był akredytowany, ale to dla samego siebie jest ogromna wartość. Po pierwsze, jest to taka decyzja wewnętrzna, że ja chcę sobie udowodnić, chcę znaleźć się wśród tych, którzy mogą się wylegitymować tym, że umieją. Po wtóre, trzeba się poddać superwizji, czyli często przełamać swoje opory przed informacją zwrotną, przed oceną, co bardzo wzmacnia, bo przecież to jest rzecz, która będzie zawsze obecna w coachingu. Coachowany ocenia coacha i coach ocenia sam siebie. Jak się podda ocenie zewnętrznej, jak potrafi z tego wyciągać same dobre rzeczy, no to już jest mocniejszy i bardziej twórczy. Ja także, kiedy akredytowałam się, żeby spełnić wszystkie wymagania, musiałam dołączyć pewne elementy, których mi brakowało w moim życiorysie, to znaczy interwizji, czyli superwizowania się u osób, które są na tym samym mniej więcej poziomie zaawansowania i które też superwizują innych coachów. I to były najbardziej twórcze spotkania, w jakich brałam udział, bo dotychczas superwizowałam głównie ja innych. Albo superwizowałam się u mojej kotrenerki, czyli u osoby znanej mi, która <laughs> już niewiele nowego mogła wnieść. Poznałyśmy się jak łyse konie. A kiedy poszłam w zupełnie nowy świat, z całym napięciem związanym z tym, że Obcy ludzie będą mnie obserwować, oceniać, to jednak dopiero tam urosłam naprawdę. <laughs> Dopiero tam wzmocniłam się, bo pokazując swoje siebie, człowiek staje się sobą. Może być sobą.